Kubę, pokażę wam kolekcję kart.
No to zobaczmy tą kolekcję kart. Oho, ho. To są dwa albumy, Kuba, twoje.
Tak.
Piękne. To od którego zaczniemy?
Od tego.
Od małego? Czy może zacznijmy od tego dużego, bo tamte są no, nowa kolekcja, a tutaj jest ta starsza. No może coś powiesz na temat tych kart. No, przekręć na drugą stronę. Niezłe. Może przekręcić już.
To są.
Masz jakieś fajne limitki?
Aha, tak.
No, przekręcaj, przekręcaj, bo to będziemy... O, super. Niezłe. No, niezłe.
O, tu mam tego Polaka.
To jest
Ten, jak to się nazywa?
Wojciech Szczęsny.
No.
Bramkarz.
Messi.
Gdzie jest Messi? To jest limitka może Messiego? Nie.
Tak.
To jest limitka z Barcelony. Okej. Subcio. Masz może Borussii Dortmund jeszcze tego?
Co?
Lewandowskiego? Nie.
Mm-mm, nie.
No nieźle, nieźle.
O, bramkarz.
Piękne. A Zlatana Ibrahimowicza może masz? Tylko limitkę?
Tak. Aha.
Co?
Tak.
A to nie jest limitka.
To jest limitka.
To jest limitka? No to super. No dalej.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo, lubisz Ronaldo?
No.
Niezłe. No spoko, spoko.
O, tu mam zero.
Zero, to jeszcze się dobierze pewnie.
No.
Mhm. Nieźle, nieźle. Niezłe, niezłe. O, tu masz, widzę, jakieś limitki dalej, następne jak będą.
Tu, tu są wszystkie limitki teraz.
A teraz już są wszystkie limitki?
No i drugi Messi.
O, to jest też niezła limitka, nie?
No. Właśnie ja tego chciałem mam. Tego chciałem nie mam.
Mhm. Dobrze.
Też mam zero.
O, super.
Takich.
A tu masz też niezłe limitki.
O. Tu.
To masz tam Neymara, masz, widzę.
Neymar.
I Messi.
Lionel Messi, tak jest, ale tutaj też niezłe są. To jest co to jest?
Tu jest
Cristiano Ronaldo i Bale.
Ronaldo i
A tutaj masz co?
została cena Neymara, y,
Tu masz Neymara, Iniestę, Cristiano Ronaldo.
T, Ronaldo,
<coughs> Przepraszam. Pokaż, to jest ten Benzema. Dobrze.
Benzema, tu
O, cały Real Madryt widzę, że masz.
tak, i tu jeszcze mam ten, tak,
No, niezłe. Teraz dalej.
tu mam, o, Piszczek, Piszczek
O, też masz. Piszczka masz, proszę, jaka limitka niezła piszczka.
i Polak drugi.
Lewandowski nasz Polak, tak jest.
Tych mam tu,
Robena masz. No niezłe masz limitki, niezłe.
jeszcze tu mam,
Sanchez.
jeszcze tu,
I ostatni to jest Nine.
no i koniec.
No niezłe, niezłe. No to super ci powiem.
Jeszcze
No. Co jeszcze masz?
drugi album,
Daj sobie tutaj ten album.
drugi album,
Drugi album to jest ten teraz najnowszy, najnowszy co wyszedł.
no najnowszy.
No, co tu masz ciekawego?
Borussia Dortmund,
Arsenal.
Fener,
Pomyliłeś się, a to nic.
tu
Juventus. Pokaż, masz. Bayern München.
Bayern Monachium.
Monaco. No niezłe, niezłe.
Jeszcze tu mam.
Mhm. No dajemy, dajemy.
Tu mam całą.
No nieźle, nieźle.
Tu też mam całą. O, mama, nie, to nie jest Polak.
No super, dalej.
Myśla, ja zawsze myślałam, że to Polak.
No podobny taki troszkę do Piszczka. Mhm.
No, tych mi się trafiło Czech.
To nic. A to są inne, różne, nie?
Mhm.
Mhm. Niezłe.
Takie. O, tu się znów zaczynają limitki.
Limitki się zaczynają, tak?
Mhm.
Ech, troszkę zobaczymy. No.
Tu jeszcze nie tego. Mam tutaj
No niezłe. Ronaldo masz.
Ronaldo.
Suarez. Potem co to jest? O, mój ulubiony Zlatan Ibrahimowicz. Proszę zobaczyć. Zlatan limitka. Potem tu jest, czekaj.
Tu jest taka limitka prawie.
No, niezła.
Limitka.
A tu mam takie...
Finałowe, tak?
Mhm, to jest finał. I to nie jest finał.
A.
To jest z tego albumu.
Aha.
A to jest też tamtego albumu.
Aha.
To jest inny.
No to niezłe, no to dwa albumy już są, tak?
Jeszcze tu.
A to jeszcze są, no widzisz. A to też jakieś limitki są.
Tu są limitki.
O, Zlatan Ibrahimowicz, Robben, Martinez i Torres.
Rony i jest.
Poczekaj, pokażę, tu widzą. Robben, Ibrahimowicz, to jest Torres, Martinez.
A to jest.
Super.
A tu mam jeszcze jedną specjalną.
A to jest ta final.
No to jest specjalna karta.
Mhm, super. No to jeszcze pokaż, ile masz tych kart na do, po, do wymiany. Jakie masz podwójne? Może ktoś się skontaktuje z tobą do wymiany na podwójne karty.
Uuu.
To są wszystko podwójne karty. Kurczę, ale tego masz. No. Mhm. Jeszcze masz jeden album. Z tego co wiem, tylko że jakieś naklejki.
Tak.
To przynieś, zobaczymy.
Mam jeszcze dwa albumy. Jeszcze dwa albumy.
A to tamten to jest z starej kolekcji piłkarskiej.
No wiem.
Pokaż nam tak z przodu, jak to wygląda ten album. Tak, weź Kubuś. Tak pokaż. Odwróć drugą stronę. I to jest dwa tysiące Champions dwa tysiące piętnaście.
piętnaście.
Dobrze. Tu też są, tylko że tu są naklejki z tego co wiem, tak?
Tak. Tu jest jedna limitka.
Mhm.
O, tu są limitki też.
Limitki naklejków, tak? Naklejek.
Mhm.
No to tak przeglądniemy szybciorem, no. No nieźle, nieźle.
Znowu limitka.
No, limitka.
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 Taka.
Mhm.
To jest mój ulubiony kraj.
Mhm.
To i
Drużyna, nie kraj.
to, no, gra, drużynę.
Limitka.
Mm.
O, patrz, Polak i Polak. To się nie liczy, bo mi się źle przykleiło.
Tak jest. To nic.
Tu jest Polak.
Super. Błaszczykiewicz.
Ciekawe. O, limitka.
Mm.
O, tu są starsze.
Super.
I znów mamy Polaka.
Mhm.
Patrz go.
No, Lewandowski.
Limitka. I to jest jeszcze moja ulubiona drużyna i Messi.
To jaka to jest ta twoja drużyna?
Barcelona.
Co?
Barcelona.
No.
O, Abrahamowicz na super kartce.
Ibrahimowicz to jest taty, to jest taty kolega ulubiony, piłkarz.
No, najbardziej go lubię.
Zlatan Ibrahimowicz.
O, patrz, tu mi brakuje, wiesz ile? Sześć.
Parę kart. No niezłe, niezłe.
Ja bym chciał taką kartę.
Tą ostatnią finałową.
Tak. Tak.
Koniec, super. Dobrze, podziękowa- dziękujemy za oglądnięcie naszego filmiku.
Dziękuję.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Kuba i tata.
Kuba i tata.